Razy to...
Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku Dirdu i MatBet Rayman Legends. Jestem bańką. Ze mną jest MatBet!
Hello.
I gramy sobie w Raymana dalej. Zdobyliśmy tą postać Marcie. Matbetowi. I zdobywamy pszczółki. I idziemy dalej. I jestem lamą. Mach, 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 mach.
No co jest? Czemu nie macha?
Musisz machać skrzydełkami.
No to macham!
O, St- Stefan. O, nie. Dobrze.
A okej. No fajnie, że mi nie macha tymi skrzydełkami.
X musisz przytrzymać.
No.
Skocz X.
No to naciskałam.
No nie wiem, może się to walić. Wiesz, że już te pady mają kilka lat. Nie, muszę je zdobyć wszystkie. Catch this all! Catch them all? Tak było, catch them all. Tu znowu jest ludka. Dobra. Dobra, czekaj.
Nie uda ci się.
No nie, bo ty mi odleciałaś, nie widzę, co ja robię.
Przepraszam.
Dobra, chuj z tym.
Spróbujesz to.
Jeszcze raz spróbuję. Weź jeszcze niżej trochę. Stań na tym listku. Won! Ha, ha, ha. Gin, żabo! Fuck, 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 fuck. Te żaby są jakieś lepsze. Mocniejsze.
No nie, chciałam to zabić.
Do góry, do góry, do góry, kurwa! Weźcie ją, ona jest... W sumie nie, ja jestem gruby. I tak weźcie ją! No znowu pieniążek. No kurwa, naprawdę.
Dobra, mamy pieniądze. Idziemy do góry, do góry, do góry, do góry. Mach, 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 mach. Kurde. Won żabo. Do góry, do góry, do góry, do góry. Idź po życie jak chcesz. I teraz... No ale zjebałem. Kurwa, jaka muzyka, ja pierdolę, jak w Indiana Jonesie. Zdobędziesz go? Kozaczek. <laughs> Pierdzący grzybek.
Dzięki. To. Ruchy są świetne.
Śmiechowe są. Wybijamy ród żabięcy.
Dzięki.
Sorry. No machaj, Rayman, machaj. Wyleci w żabu, nie dobra. Oj, zjebałem. Dobra. Dalej. No i ciekawi mnie tylko, gdzie były te.
No właśnie, jak wszystko przecież wzięliśmy.
No to jest dziwne.
D- dwóch takich. O Jezu, ale kiepsko nam poszło.
No. Nawet zdrapki. Pierwszy raz chyba w życiu zdrapki nie zdobyliśmy.
Ej, nie zgadzam się. <laughs>
Jaki dźwięk porażki.
No. Nie, okropnie. Tu postać mamy. Check it. A, po nowy świat blokowaliśmy.
Nowy świat odblokowaliśmy. Olympus Maximus. Dobra, kończymy?
No, no dobra.
No to ja się z wami żegnam.
Nie mów tak.
No dobra, już. Zażegnam się z wami.
E, następna dziewczyna.
Co? Jak wygląda?
Nie wiem.
Aurora?
Co ja zobaczę.
Nie zobaczysz.
To zagrajmy w to. Ale nie teraz. Może skończyć i my zagramy, zdobędziemy postać poza tym.
No dobra, to żegnam się z wami. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, wbijania na fanpage na Facebooku i śledzenia mnie na Twitterze. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!
Pa.